Yy, Poczułem tam ze dwa razy cios Witalija i to wszystko, po prostu byłem gorszy, no, trzeba uznać wyższość przeciwnika.
Tomek, po pierwsze gratuluję próby podjęcia walki z Kliczką. Powiedz, czym się ten boks w ringu z Kliczką różni od tego, co oglądaliście, co planowaliście z trenerem na treningach, przerobiliście na sparingach?
Zawsze walczysz tak, jak pozwala ci przeciwnik, pozwalał na to, co pozwalał. No, widzieliście w ringu sami. E, możesz chcieć dużo, ale no, zawodnik nie pozwala, przeciwnik nie pozwala na wszystko i, i wychodzi walka jak wychodzi. No. Jego wyższość jest mistrzem świata.
Miałeś podczas walki taki jakiś moment zwątpienia, że walka już toczy się nie po twojej myśli w którejś rundzie?
No oczywiście czujesz, że walka jest nie po twojej myśli i, i zamierzasz coś zrobić, by, by zadać cios, by oszukać przeciwnika. No ale Witalij jest to mądry, doświadczony pięściarz i wygrał.
Pan miał tą walkę jeszcze raz rozegrać, co by pan zmienił, co by, co by pan zrobił inaczej?
Po obejrzeniu z trenerem wtedy mogę odpowiedzieć. Trudno mi na, na świeżo odpowiadać. No, y, y, oczywiście robiłem co mogłem, no, byłem gorszy.